Jest taki tytuł Crossbar Queen.
O kur...
No kurwa.
Widzę, kto go dostał.
Jakie to kurwa szanse, że akurat teraz, nie?
Nice. Right.
Nie mów tak!
CGN.
Cygany?
Nie. Patrz to. Dobra, podanie do przodu.
Nie, ja jestem z tyłu.
Dobra, tracimy.
Oj.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Nara, no to już... No. Yo! Pierdol się w niego.
Ale wiesz, jaki list działa? Bo jak piszę Dear Santa, to nie działa. Jak piszesz Dear Satan, to już większa szansa. Może i trzeba poświęcić część swojej duszy, ale rower dostałem. O, pusta.
Nie, nie mów tak.
<laughs>
Teraz techniki Shaolin. Fake. <laughs> Nie dał się nabrać. Ale kurwa.
Wylał się. O ja pierdzielę. Fake.
To był fake.
No busta nie ma.
Jeszcze raz? Nice. Mam to. Co powiedziałem? Poczekaj, poczekaj, bo chyba coś przerwało mordo. Jestem drugi jak coś. Mocno? O fuck, nie tak.
Masz kurwa. Chciałeś to kurwa. Masz.
That's quite big.
Gryź, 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 grapącz. Grapącz.
No poleciał to. No i kurwa. No i kurwa, śmieję się z niego, no.
Ale przypał mamy.
Nie ma żadnego przypału, on nie trafi. O kurwa, trafił.
Poczekaj, przypomnij mi, co powiedziałeś?
Nie pamiętam.
A co ja poczekam. To se poczekam.
<laughs> Gdzie lecisz?
Nie, no znowu gramy na nut-nut. Mam wrażenie, że już na niej graliśmy. A nie, to nie jesteśmy nut-nut, nieważne.
Ja myślałem, że żartowałeś na początku.
Nie myślałem, że mnie się tak nutpali.
Brr. To ja go to bitnąć po prostu w dół. O kurde, w dół, niezłe.
W dół.
Będzie przedłużka, jednak nie.
Moja przedłużka, panie, a tu jestem Terminatorem. O kurwa, leci.
Lecę, lecę.
Czekaj, mam to.
Podaj.
O kurwa,
Ej, nie.
Nie mów, kurwa!
nie, nie.
Ej, dobra, ci nie są aż tacy dobrzy.
Co powiedziałeś?
<laughs> Ja nic, nic, nic.
O kurde, ci co mi robią człowieku jakąś akrobację tutaj. Jak ten, pokazy lotniskowe, normalnie mi bramę zrobili, nie?
Lotniskowe, lotnicze, kurwa.
Lotniskowe, mordo, nie znasz się. <laughs> Człowieku, jestem tragiczny.
Chyba nie rozumiem zamysłu tej sztuczki.
To była <laughs> lotniskowa sztuczka. Ale to było...
Planowane.
Dokładnie, dokładnie. Nie chciałem kompletnie tak, ale wyszło dobrze.
<laughs>
Dobra, to mam i patrz na tego flip reseta.
Dobra.
Do podania znaczy do ciebie mówiłem.
<laughs> No.
<laughs> Pięknie.
Nice.
<laughs> Jaki śmiech.
<laughs>
Jak ten, jak SpongeBob, kurwa, w mutacji.
Kowalski mi podał opcję.
Policzył na swoim liczydle kąt idealny. Walę to. Albo się pod piłką przejadę. Leć, Adaś, leć.
Kurde, nie wiedziałem, że ty, znaczy, że ty pamiętasz bardziej moje imię.
Nie pamiętam.
A. <laughs>
Adam Małysz.
A, o to chodziło.
<laughs>
To zagra cząpa i teraz ty z podaniem! O, o. Patrz na to.
O!
<laughs> Ale kurwa, zleciałem, człowieku.
High five, high five, high five, high five!
Pierdnąłem dosłownie, pa.
Ja Kurwa, nie bójmy się tego powiedzieć.
Dobra, co za...
Pierdolę szmaty.
Dziękuję, że jesteś moim tłumaczem. Ale kakaraka, ty, wylałem się za szybko, poleciałem.
Nie, dobrze, bardzo dobry.
Dokładnie, zamierzone, zamierzone, mordo.
Żeby go, wiesz...
Zmylić, że to będzie mocny strzał.
Tak, nazwijmy to w ten sposób.
Już myślałem, że nie trafię.
Nice. <laughs> Byłem tak w połowę pewien, że nie ma szans.
Ale na nie trafienie, czy właśnie na trafienie?
Tak, połowa procent szans, no to no dobra.
A, dobra, jestem głupi.
<laughs>
<laughs> Kontrola disconel.